Witam na kanale Silla Tarot. Rozpoczynamy prognozę dla lwów, czyli dla wszystkich osób urodzonych pod znakiem lwa na maj 2020. Serduszko chowam, wyciągam różdżkę. I co będziemy tu robić na początku maja? Będziemy odkrywać jakieś tajemnice. Być może będziemy odkrywać też własną wewnętrzną mądrość. O tym mówi kapłanka. I tutaj jest rozwój intuicji. Czyli tu będziemy rozwijać swoją intuicję i będziemy odwoływać się do intuicji. A to jest bardzo ważne, bo intuicja to właśnie jest dostęp do tej naszej wewnętrznej mądrości. Tutaj mówi karta, żeby zachować też równowagę emocjonalną. Będziemy się tu uczyć zachowywać tą równowagę emocjonalną i tak będzie nam się tu udawało. Widać, że już prawdopodobnie już w kwietniu będziemy nad tym pracować. Ja tam nie pamiętam, jakie były karty na kwiecień, ale w zasadzie to my już cały czas wszyscy uczymy się panowania nad emocjami, także tutaj efekty tego już będą widoczne w początkach maja. No i jeżeli będą jakieś problemy, to właśnie do intuicji należy się odwoływać, bo ona wskaże nowe rozwiązania. Nowe rozwiązania, podkreślam nowe, bo chodzi o to, żeby szukać nowych rozwiązań, a nie trzymać się tych starych rozwiązań. To chciałabym podkreślić. Bo stare rozwiązania, no to już mogą być nieskuteczne, mogą być nieadekwatne do tej nowej sytuacji. Także nowych rozwiązań tu będziemy szukać poprzez intuicję. Takie tutaj są możliwe jakieś dobre sytuacje w pracy też, ale to nie chcę tak nastawiać od razu, bo tam widzę zawieszenie, więc tak nie chcę nastawiać, że wszystko pójdzie idealnie. Jest zawieszenie pod koniec pierwszego tygodnia. No ale tutaj jeszcze muszę się na chwilę zatrzymać na tej karcie. No tutaj emocje będą, ale to takie tutaj wyglądają na pozytywne emocje. Bo tu w ogóle też możliwe, że będzie ktoś przy Was, kto Was kocha lub jest do Was życzliwie ustosunkowany. Natomiast jeśli chodzi o nasze własne emocje, no to należałoby być obserwatorem tych własnych emocji, bo jak im się przyglądamy, to my wtedy potrafimy nad nimi zapanować. I wtedy też widzimy, co chcielibyśmy zmienić w swoich zachowaniach. Także tu taka mała też lekcyjka, ale generalnie są tu dobre karty, z tym, że ten wisielec tutaj, znaczy, aha, jeszcze zapomniałam powiedzieć, że tutaj ta karta może też oznaczać odwzajemnione uczucia, tak? Bo ja tam mówiłam, że jakaś osoba kochająca, życzliwa i tak dalej, ale tu mogą być też odwzajemnione uczucia, także to jest bardzo fajna karta.
I mamy właśnie tego wisielca. Co mówi wisielec? Tu jest taki czas zawieszenia, ale jest rada, żeby spojrzeć na sytuację z innej strony. No czyli właściwie to, co ja wcześniej mówiłam, żeby nowych rozwiązań szukać, to tutaj wisielec jeszcze podpowiada, żeby z innej strony na sytuację spojrzeć. Zobaczyć jakieś inne aspekty tej rzeczywistości, z którą tam się mierzymy, z tą sytuacją, z którą się mierzymy. Bo my często dostrzegamy takie, no mamy taką tendencję, żeby dostrzegać utrudnienia, żeby widzieć, że aha, nic nie można zrobić, no niestety jest strasznie, jest tragicznie, jest masakra, nic nie da się zrobić w jakimś tam momencie, mówię o danym momencie tylko. Natomiast jeżeli spojrzymy na sytuację z zupełnie innej perspektywy, zaczynamy zauważać wyjścia z tej sytuacji. Po prostu lepiej widzimy wtedy, lepiej widzimy potencjały. Co mamy jeszcze? Tutaj znowu odwoływanie się do intuicji, do rozwoju, do poszerzania wiedzy. Jeżeli to my mamy dużo wiedzy, możemy dzielić się z innymi osobami tą swoją wiedzą. Natomiast jeżeli chcemy poszerzać wiedzę, to jest to bardzo, bardzo dobry moment na to. Drugi tydzień maja. I poszerzanie również świadomości tu jest ważne, ponieważ wolność można zdobyć właśnie przez wiedzę i przez świadomość. Bez świadomości, no to jaka wolność? To człowiek może być zawsze niewolnikiem, jak nie ma świadomości ani tego, kim jest, ani tego, co może zrobić. Więc tutaj będzie ważne to korzystanie z wiedzy intuicyjnej, czy wiedzy duchowej, jakkolwiek tam ją nazwiemy. Będzie tutaj ważny rozwój, nauczanie, zarówno nauczanie siebie, jak i nauczanie innych ludzi, jeżeli czujemy się na siłach oczywiście, żeby kogoś nauczać. I cóż, możliwa też jest pomoc osoby wpływowej tutaj. W sprawach finansowych możliwa jest pomoc osoby wpływowej. I tu mamy jakąś lekcyjkę. Zresztą no, tam też była trochę lekcyjka, bo tam uczyła takiego rozglądania się, takiego niezamykania się na możliwości, bo <laughs> tutaj tych możliwości nie widzimy. Chodzi o to, żeby je zobaczyć. Natomiast tutaj trzeba zapanować nad emocjami, przede wszystkim nad lękami. Będzie jakaś lekcja. Ale nam się to uda, bo mamy już królową buław, także nam się to uda. Uda nam się, królowa buław to jest osoba pewna siebie, czyli tu uda nam się zapanować nad tymi słabościami jakimiś swoimi. I tu będziemy tacy bardziej energiczni, bardziej skuteczni przez to. Właśnie przez to, że nam się uda zapanować nad sobą. Będziemy bardziej energiczni, skuteczni, będziemy przejawiać silną wolę, taki dynamizm życiowy, energię twórczą. Co jeszcze? Niezależność i siłę także. Niezależność i siłę. Bardzo dobra karta. Zresztą bardzo typowa dla lwa. <laughs> Bardzo typowa dla lwa. Dobrze. Co jeszcze?
No, sytuacja finansowa tu jest możliwa do poprawy, z tym, że tu nie pokazują się pieniądze. Tu po prostu jest ten dynamizm, który prowadzi w kierunku poprawy sytuacji, natomiast jeszcze tu pieniędzy nie widać w tym momencie, co nie znaczy, że ich nie będzie. Ja tylko mówię, że jakichś wielkich pieniędzy nie widać. Ale jest ten dynamizm, który pomaga iść w kierunku poprawienia swojej sytuacji i ogólnożyciowej, i tej materialnej też. Co dalej? Dar przekonywania tu będziemy mieli. Mądrość w podejmowaniu decyzji też tu jest w tej karcie. No i mamy tutaj w trzecim tygodniu maja mistrza umysłu, czyli będziemy tymi mistrzami umysłu. Może trzeba będzie zawalczyć o jakąś swoją prawdę. Może trzeba będzie obronić jakiejś swojej prawdy, jakiejś swojej racji. Ale przede wszystkim tutaj będziemy wprowadzać w życie nieszablonowe pomysły, czyli będziemy mieli pomysły. Właściwie no, ta królowa buław, ona też jest kreatywna. Ona też jest kreatywna, także tu są dwie karty takiej dużej kreatywności. Będziemy wychodzić poza schematy myślowe, a tam to nam właśnie pomoże. No właśnie, to co tutaj, to tutaj też była o tym mowa. Może innymi słowami to powiedziałam, ale takie wychodzenie poza jeden punkt widzenia. O, tak to można określić. Wychodzenie poza jakiś jeden punkt widzenia. On patrzy z tej perspektywy, a my mamy patrzeć z innej perspektywy, żeby zobaczyć coś więcej. I tu jest też to wychodzenie z takich schematów myślowych, z takich jakichś starych paradygmatów. Konieczne też będzie skupienie się na celu, i determinacja. Jakikolwiek cel tu mamy, to skupienie tu będzie potrzebne. Nie mamy się tutaj rozpraszać. Ale jest w tej karcie też skłonność do działania, no podobnie zresztą jak w Królowej Buław tu była i tu, i tu jest skłonność do działania. Czyli tu nie ma żadnego zawieszenia już na razie, przynajmniej w tym momencie. Zobaczymy, co tam dalej będzie. Też wymiana informacji tu jakaś będzie potrzebna, czyli jeżeli potrzebujemy tu jakiejś informacji, żeby skutecznie działać, to trzeba sobie tą informację uzupełnić, czy od innej osoby kompetentnej, czy z internetu, czy z książki, czy z czegokolwiek, z jakiegoś w miarę wiarygodnego źródła informacji. Trzeba będzie sobie te informacje pozyskać. Ta karta oznacza też pewne zmiany w życiu, ale przede wszystkim mówi o silnych przekonaniach, o bystrym umyśle, żeby bronić tego, w co się wierzy. W ogóle cokolwiek tu robimy, mamy postępować zgodnie z tym, w co wierzymy, z tą naszą wewnętrzną prawdą. Może nie chcę tu wiary mieszać w to. Mamy postępować zgodnie z tą swoją wewnętrzną prawdą, bo to nas zaprowadzi tam, gdzie my chcemy iść.
Dobrze, to co dalej mamy? No to żonglerka tu będzie potem. Czyli co to może być? Albo dwa źródła dochodu, dwa niezależne źródła dochodu, albo dużo spraw na głowie. Niektórzy będą mieli dużo spraw na głowie, niektórzy będą mieli właśnie te dwa niezależne źródła dochodu. I to wymaga takiej elastyczności, żonglowania różnymi czynnikami. I co jeszcze? Takiego eksperymentowania też potrzebne tu, przynajmniej przydatne, może nie tyle potrzebne, ale przydatne może okazać się eksperymentowanie, czyli nie bać się czegoś nowego, jakichś eksperymentów. Oczywiście no w granicach rozsądku, bo nie chodzi o to, żeby z motyką na słońce się porywać, ale w granicach rozsądku eksperymentować również, nie zamykać się na te nowe rzeczy, na te nowe możliwości, bo tutaj możliwości będą, tu akurat będą. No ale dopiero ograniczenia mamy pod koniec trzeciego tygodnia. No i tam w sumie początek czwartego tygodnia mamy ograniczenia, czyli lekcja tu będzie, ale od razu pocieszę, że na końcu jest sukces, tak? Od razu pocieszę, żeby się ktoś nie załamał, że tyle ograniczeń w maju, a my już jesteśmy zmęczeni ograniczeniami w tej chwili. No więc w maju byśmy chcieli mieć lepiej, no ale zobaczymy, co z tymi ograniczeniami tutaj. No przede wszystkim dobrze by było najpierw je zaakceptować, a dopiero później próbować coś zmienić, bo jeżeli my nie akceptujemy, to nam jest ciężko zmienić. Natomiast jak jest ta akceptacja w nas, nie ma takiej szarpaniny wewnątrz nas, to nam jest łatwiej to zmienić, łatwiej nad tym zapanować, przede wszystkim nad sobą, żeby zapanować, bo to o to tu chodzi. Jak nad sobą panujemy, to panujemy nad swoim życiem. Przynajmniej łatwiej nam jest zapanować nad swoim życiem. Tutaj też w tym czwartym tygodniu będzie chodziło o to, by nie brać na siebie zbyt wielkiego ciężaru, żeby się nie przeciążyć, nie przepracować, żeby zachować umiar w pragnieniach, w celach, w dążeniach, bo my wszystko naraz tu pewnie będziemy chcieli. No zresztą ta karta tu też mówiła, że możliwości jest dużo i my mamy korzystać z możliwości, tylko chodzi o to, żeby się nie przeciążyć, żeby nie przesadzić znowu z tym. To wszędzie musi być zachowany umiar. Jak są możliwości, korzystać, ale żeby się nie przeciążyć, to musimy mierzyć siły na zamiary, czy zamiary na siłę, obojętnie jak to powiemy, to chodzi o to, żeby nie brać na swoją głowę za wiele, za wiele, czy to ciężarów, czy obowiązków, bo tutaj może chodzić właśnie o obowiązki, o pracę. Może też chodzić o emocje, ale przede wszystkim właśnie obowiązki, jakieś działania, bo to jest karta działań, działań. Mamy też tutaj takie oczekiwanie, czyli tu na coś będziemy czekać, nie będziemy się mogli doczekać, czyli tu będzie lekcja cierpliwości na odmianę. Lekcja cierpliwości.
I taka jest rada, żeby słuchać intuicji znowu, po raz kolejny, bo już tam kapłan mówił o intuicji. Tutaj była mowa o intuicji, tutaj znowu mamy słuchać intuicji. Ale jeżeli jesteśmy tutaj gotowi na zmianę, to tą zmianę należy wprowadzać poprzez własny wybór, czyli na coś musimy się tu zdecydować. Jeżeli chcemy coś zmienić, musimy się na coś zdecydować. No i ta decyzja tutaj będzie, widzę, bardzo potrzebna, bo jest ten sukces, jest ta karta sukcesu, ta moja ulubiona karta zwycięstwa. To jest jakieś uznanie, jakiś triumf. Na jaką skalę to będzie, no to dla każdego lwa oczywiście na zupełnie inną skalę, w jakiejś innej dziedzinie może być nawet. Dla jednych to będzie sukces w pracy na przykład, dla innych to będzie sukces w takim życiu bardziej osobistym. No tym bardziej, że tutaj ten król kielichów był, to też może być sukces w miłości, powodzenie w miłości też może być tutaj. Ale tak jak mówię, dla każdego lwa to będzie inaczej się przejawiało. I jakieś, no, będzie to ten potencjał stwarzał jakieś dobre perspektywy. To mogą być perspektywy w pracy lub w życiu takim codziennym. Generalnie jest to karta spełnienia, satysfakcji. O, satysfakcji. Karta niespodzianka. Z innej talii jest, bo jest wąska, to karta niespodzianka to mak, czyli możecie sobie kreować to, co wy chcecie w zasadzie. To, co wy chcecie. Macie zdolności kreacji. Możecie wykorzystać każdą sytuację, nawet taką z pozoru niesprzyjającą sytuację, możecie wykorzystać do tego, żeby coś sobie wykreować. Oczywiście nie kosztem innych, tylko wykreować z tego, co jest, w taki sposób, jaki jest możliwy, bo wiadomo, że ograniczenia są zawsze i wy tutaj też będziecie się mierzyć z ograniczeniami, natomiast możliwości kreacji są bardzo duże, no tym bardziej macie jeszcze tą królową buław, waszą energię, czyli naszą, bo ja też mam tą energię. Co jeszcze? W ogóle ta karta mówi o możliwości jakiegoś nowego początku, no ale to wy właśnie macie tą zdolność, żeby sobie ten nowy początek wykreować. Czy to jakieś przedsięwzięcie będzie, czy cokolwiek, tu będzie jakieś konkretne już działanie, bo będziecie mieli wystarczająco dużo siły i energii i zdolności do tego, żeby sobie wykreować coś nowego, cokolwiek to będzie. Czy to będzie jakiś nowy projekt, czy tam jakaś sprawa, nie sprawa, tylko jakiś cel, jakieś zamierzenie. To macie do tego tutaj zdolności i te siły, tak?
No cóż, na czerwiec może jeszcze coś dajmy, bo tu tak mało tych kart, może jeszcze coś na czerwiec. Na czerwiec mamy królowe, kiedy już jest z tamtej talii. No to wygląda na to, że miłość. To tym bardziej, że tu ten król kielichów był już pokazany w maju. A na czerwiec mamy królową kielichów i kochanków, czyli jakieś spełnienie w miłości jak najbardziej może być. Rzadko kiedy do lwów mówię o spełnieniu w miłości, bo takie karty są jakie są, ale tu widać ewidentnie, że tu się coś będzie jednak działo. To może być jakiś nowy związek lub harmonia w dotychczasowym związku. Romantyczne spotkanie może być. Co jeszcze może być? Zjednoczenie, spełnienie w miłości może być przede wszystkim. Mogą być zaręczyny. O. No mnie to już nie dotyczy. Już nie jestem w takim wieku, no ale generalnie jest bardzo silny potencjał na jakieś spełnienie w miłości. Jest to również karta wyboru, więc jeżeli trzeba będzie dokonać wyboru między poprzednim partnerem a kolejnym, no to tu trzeba będzie się zdecydować. Trzeba się będzie zdecydować. No tu już słuchać głosu serca ewidentnie, bo to serce wie, kogo kocha, z kim chce być. I no, tego się trzymajmy. Miłość, miłość. Zapowiada się miłość. Troszkę o tym była mowa w maju, a bardziej jeszcze mowa o tym jest w czerwcu, czyli takie bardziej większe spełnienie w czerwcu wygląda, chociaż tu atrakcyjność była, o, w maju była pokazana wasza atrakcyjność, może nasza, nie tylko wasza, atrakcyjność, która też przyciąga partnerów, tak? Taka atrakcyjność też jest ważna. To nie musi być tylko zewnętrzna oczywiście, może być również wewnętrzna atrakcyjność, czyli mądrość wasza też może kogoś przyciągnąć, nie tylko uroda, ale także mądrość. I to takie panowanie nad emocjami, takie, no, będziecie też ludźmi sukcesu, bo tu ten sukces jest fajny na końcu maja. No dobrze, to ja tego życzę. No jeśli chodzi o zdrowie, to tak za dużo może nie powiedziałam, ale tu nie ma takich jakichś przerażających kart. No oczywiście jest diabełek, co prawda, no ale ja już mówiłam, że tu chodzi o to, żeby zapanować nad emocjami, nad lękami, tak? Także tutaj, no i tam jeszcze te sytuacje ograniczające, żeby nie brać na siebie zbyt dużego ciężaru. Dobrze, już podsumowuję. Także życzę tej miłości wreszcie dla lwów, bo tak mało zawsze było o miłości dla lwów. Życzę tej miłości, o której tu mowa, i tego sukcesu na końcu maja. Czy to będzie sukces w miłości, czy w pracy, czy w jakiejkolwiek sferze życia. No i tej mądrości, tego poszerzania horyzontów myślowych. O, tu jeszcze była druga taka karta o poszerzaniu horyzontów myślowych i poszerzaniu mądrości i świadomości. Tego wszystkiego życzę i zdrówka oczywiście też. I trzymajcie się, do usłyszenia.